Mistrzów, więc teraz czas na Anglika. Gole z Osasuną i Leganes, a teraz w 30 minucie ma szansę z Getafe. Bellingham kontra Soria. Bellingham bardzo pewnie. 1-0 dla Realu Madryt.
Coś mówiliśmy we wstępie tego meczu. Prawdziwych mistrzów cechuje spokój i powolne ruchy. I Jude Bellingham tutaj te powolne ruchy i spokój pokazał, strzelając swoją trzecią bramkę w tym sezonie.
Korzyść sędziego. A teraz Mbappé przyjął i gol! Kylian Mbappé 2-0.
Wreszcie to zrobił i zrobił to przepięknie. Jeszcze był tutaj zaczepiany przez swojego rywala, ale zdołał uderzyć, uderzył znakomicie od słupka. Wreszcie ma swoje efektowne trafienie Kylian Mbappé.